Obywateli, czy nie. Trzeba umieć bronić interesów własnej gospodarki, własnych przedsiębiorców. Tak robią wszystkie mądre kraje w Unii Europejskiej. A my bezkrytycznie godzimy się na narzucanie nam takich rozwiązań, które powodują, że i polscy rolnicy, i przedsiębiorcy, i polska gospodarka jest coraz mniej konkurencyjna i nie mamy szans z tymi najsilniejszymi. Polska, kraj, który ma ogromny potencjał. Polska, która powinna być liderem w regionie, która powinna być właśnie tym czempionem nie tylko w Unii Europejskiej, ale w gospodarce światowej. Stać nas na to. Czy my mamy mniejsze możliwości, mniejsze umiejętności? Polacy to jest przedsiębiorczy, energiczny naród. To jest ten ogromny kapitał, który jest dzisiaj trwoniony przez obecną władzę. A to jest kapitał, który trzeba bardzo, bardzo pielęgnować i umiejętnie zagospodarować. Potrzebujemy tego, ale musi być mądra władza. Musi być stabilna władza, nie rozedrgana emocjami, tylko skoncentrowana na realizacji programu, który przygotowany jest. Trzeba wspierać rodziny, trzeba wspierać przedsiębiorców. Mówić o konieczności zmianie, zmiany podejścia do pracy, wysokości wynagrodzeń, emerytury, służba zdrowia. Tematów jest bez liku. Tematy są naprawdę niektóre bardzo trudne, ale my się nie boimy wziąć, wziąć odpowiedzialności za to wszystko. Mamy przygotowany program. Ten program, o którym wcześniej wspomniałam, który napisaliśmy dzięki właśnie tym podróżom po Polsce i spotkaniom z państwem. Mamy przygotowanych ludzi, zarówno w klubie parlamentarnym, jak i ekspertów, którzy nas wspierają, którzy są razem z nami, przygotowują dobre rozwiązania. Mamy przygotowane projekty ustaw. Ja pokazałam niedawno na konwencji w Warszawie pakiet ustaw, które przygotowaliśmy na pierwsze sto dni rządzenia. Tam są ustawy dotyczące zmian w podatkach, takie, które mają być korzystne dla inwestorów, dla przedsiębiorców. Tam jest projekt ustawy przywracający poprzedni wiek szkolny, siedem lat, obowiązkowy wiek szkolny dla dzieci i wyjście z tym w stronę postulatu rodziców, żeby to oni mogli decydować, czy dzieci sześcioletnie idą do szkoły, czy nie, ale ten obowiązkowy wiek szkolny siedem lat. Mamy przygotowany projekt ustawy dający gwarancję bezpłatnych leków dla seniorów po siedemdziesiątym piątym roku życia. Mamy przygotowany Narodowy Program Zatrudnienia, który właśnie w takich miejscowościach jak państwa miasto mógł, będzie mógł być realizowany przy współpracy samorządu i przedsiębiorców po to, żeby tutaj mogły tworzyć się nowe miejsca pracy. Mamy przygotowane wreszcie projekt ustawy który przygotowany został projekt obywatelski, leżący przez wiele, wiele lat w podkomisji dotyczący repatriantów. Zgodzili się autorzy ustawy, ażeby w tym pakiecie na pierwsze sto dni również ten projekt ustawy był przyjęty, bo on jest konieczny. Nasi rodacy na wschodzie czekają na powrót do ojczyzny, a dzisiaj ojczyzna niestety ich nie wspiera i nie pomaga. Trzeba zrobić wszystko, żeby mogli tutaj powrócić. To jest nasz moralny obowiązek. Drodzy Państwo, i to jest ten pakiet ustaw, który jest już gotów. Są przygotowane te rozwiązania po to, żeby jeżeli nam Polacy zaufają, jeżeli Państwo nas wybierzecie, dacie nam szansę brania odpowiedzialności za Polskę i nasze sprawy, wspólne sprawy, te ustawy wprowadzimy w życie. Obniżenie wieku emerytalnego to złożył pan prezydent, podwyższenie kwoty wolnej od podatku. Również ten projekt pan prezydent zadeklarował, że przygotuje i zrobi to, bo wiem, że już prace nad nim trwają. Mówił o tym w wywiadach. Bardzo często pojawia się na spotkaniach, może rzadziej na spotkaniach, a politycy Platformy, którzy nie bardzo radzą sobie w tej chwili z radzeniem naszym państwem i doprowadzili do tego momentu, w którym jesteśmy niestety, zadają pytanie, no to skąd wy weźmiecie pieniądze na to wszystko? Komu zabierzecie, pytają. A ja mówię, w Polsce nie trzeba nikomu zabierać, trzeba tylko uczciwie rządzić i starczy dla każdego. Przygotowaliśmy, szanowni Państwo, ścieżkę finansową i wskazaliśmy, gdzie pieniądze na realizację tego programu są, z jakich źródeł będziemy czerpać. Nasz priorytetowy program wsparcia dla rodzin, pięćset złotych na dziecko, który proponujemy, żeby z jednej strony był taką pomocą materialną dla rodzin, które są mniej zamożne, przy wspieraniu, przy wychowywaniu dzieci, myśleniu ze spokojem o wykształceniu tych dzieci, o ich przyszłości. Są takie przypadki na Mazowszu również, to było latem, na, na jednym ze spotkań podeszła do mnie mama i mówi tak, wie pani, ja utrzymuję się z rolnictwa, mój mąż zmarł, mieliśmy kredyt na nasze gospodarstwo, ja mam czworo dzieci i na nas piątkę mamy dziewięćset sześćdziesiąt złotych miesięcznie środków na to, żeby się utrzymać. Jak ja mam za to żyć i myśleć o wykształceniu tych dzieci?
Jeżeli my dzisiaj tej mamie będziemy mogli pomóc i otrzyma dodatkowo dwa tysiące złotych tej pomocy w ramach programu pięćset złotych na dziecko, to dla niej to będzie naprawdę szansa nie tylko na to, żeby myśleć o dniu dzisiejszym i zabezpieczeniu tym dzieciom tego, co potrzebują na co dzień, ale ona będzie mogła też pomyśleć o tym, żeby je wykształcić, żeby zapewnić im dobrą przyszłość. Choć i to jest niewiele, na pewno niewiele, ale musimy od czegoś zacząć i zdajemy sobie z tego sprawę, że dzisiaj w kasie państwa jest określona ilość pieniędzy, ale jeżeli będziemy mądrze i uczciwie gospodarować, określimy sobie priorytety, to wierzcie mi Państwo, że to tak jak w domu. Jak jest dobry gospodarz, to naprawdę może starczyć na wszystko. Ale drodzy Państwo, najważniejsze to, co nas czeka w tym nadchodzących dniach, najbliższych tygodniach, które musimy jeszcze bardzo, bardzo mocno przepracować, bo oczywiście cieszymy się z tego, że są dobre sondaże, ale nic nam nikt nie dał jeszcze. Musimy zachować i pokorę i pamiętać o tym, że ciężką pracą tylko można osiągnąć sukces. I będziemy bardzo uczciwie w tej kampanii pracowali do ostatniego dnia, do ostatniej godziny. Będziemy chodzić, spotykać się z Państwem, rozmawiać, prosić Was o pomoc. I ja dzisiaj tutaj przyjechałam, żeby Państwa prosić o pomoc, żeby Państwa prosić o zaufanie. Dla mnie, ale przede wszystkim dla moich koleżanek i kolegów, którzy tutaj z tej listy Prawa i Sprawiedliwości startują. Bo to oni muszą dzisiaj zabiegać o Państwa głos. Ja również czuję się tutaj razem z nimi w tej jednej drużynie, bo my jesteśmy drużyną. My nie walczymy o indywidualne kariery, bo nie liczą się indywidualne kariery kogokolwiek. Liczy się zespół, liczy się drużyna. Drużyna, która może naprawdę wiele zrobić. I my chcemy, żeby w tej drużynie byli wszyscy Polacy. Wszyscy ci, którzy chcą naprawy polskiego państwa, którzy chcą myślenia o tym, że możemy żyć godnie i każdy z nas ma prawo do szacunku. A przede wszystkim musi być szanowany obywatel przez państwo, bo to państwo jest dla obywateli, a nie obywatele dla państwa. I trzeba o tym przypominać politykom i mówić o tym bardzo głośno.
Drodzy Państwo, nisko się przed Państwem kłaniam i proszę o głos dla moich koleżanek i kolegów, którzy tutaj u Państwa będą ubiegali się o mandat. To są wszystko ludzie godni, ludzie godni zaufania, nauczeni pracy, ciężkiej pracy. Ich dotychczasowy dorobek jest ich najlepszym świadectwem. Państwo ich znacie. Państwo wiecie doskonale, jakimi są ludźmi. Wiecie, że można na nich liczyć. Ja również chcę Państwu powiedzieć, że na pewno to są ludzie godni zaufania i nigdy tego zaufania waszego nie zawiodą. Dzisiaj proszę o głos dla nich, ale ten głos na listę Prawa i Sprawiedliwości, tak naprawdę, drodzy Państwo, to jest głos dla Polski, dla nas wszystkich, bo my chcemy dobrej zmiany, my chcemy Polski obywatelskiej, my chcemy, żeby wreszcie Polacy mogli powiedzieć, żyjemy w ojczyźnie normalnie, żyjemy godnie i tego wszyscy dzisiaj, tak jak jesteśmy na spotkaniach, oczekują i ludzie o tym mówią. Bardzo Państwa proszę o poparcie dla tych wspaniałych kandydatek i kandydatów, którzy razem dzisiaj ze mną tutaj są na spotkaniu. Dziękuję Państwu. Ja poproszę może panie kandydatki i panów kandydatów, żeby przyszli tutaj na scenę. Nie jesteśmy tutaj w komplecie, ale jest nas tu kilkoro. Zrobimy zdjęcie. Pokażemy się Państwu wszyscy. Proszę Państwa, wspaniała drużyna Prawa i Sprawiedliwości. Proszę Państwa, do zobaczenia. Ja na chwilę jeszcze zejdę do Państwa. Jest troszkę czasu, więc jeżeli Państwo zechcecie, będziecie chcieli, to jeszcze porozmawiamy na dole. Dziękuję bardzo.
Niech pani mówi, a nie podpisywać. Proszę wydać.